Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Tajemnica Najświętszego Oblicza, odcinek dziesiąty. Nabożeństwo do oblicza Boga. Facies, twarz, jest wymieniona w Piśmie Świętym osiemset czterdzieści razy, a vultus, oblicze, sto jeden razy. Ujrzeć oblicze Boga znaczy zobaczyć samego Boga. Ukrycie twarzy przez Boga jest znakiem dezaprobaty. Król Dawid pisał: odnów nas, Panie, Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Ujrzeć Jego oblicze na ziemi jest symbolem szczególnej jedności z Bogiem. W tym kontekście można przyjąć, że Adam przebywał w stałej obecności Boga. Z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać według upodobania. Dla Boga odwrócenie od nas twarzy jest znakiem kary. Wynika to jasno z faktu, że Adam i Ewa zostali pozbawieni obecności Boga, gdy wypędzono ich z ogrodu Eden. Król Dawid pisze dalej: Spójrz, Boże, tarczo nasza, wejrzyj na twarz Twojego pomazańca. Tutaj nabożeństwo do oblicza Jezusa Chrystusa jest wyprorokowane przez Dawida. Ten werset wypowiada się pod koniec koronki do Najświętszego Oblicza Pana Jezusa. Izajasz również przepowiedział oblicze męki Jezusa. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarz zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Spełniły się te słowa. Wówczas zaczęli pluć mu w twarz i bić go pięściami, a inni policzkowali go. Jezu, którego oblicze jaśniało jak słońce, zmiłuj się nad nami. To wezwanie z litanii do Najświętszego Oblicza Pana Jezusa przypomina nam o przemienieniu na górze Tabor, położonej na wschodnim krańcu doliny Jezreel w Dolnej Galilei, wznoszącej się na wysokość pięciuset osiemdziesięciu ośmiu metrów nad poziomem morza.
Zdjęcia ukazują wspaniałą panoramę majestatycznie rozciągającą się ze szczytu. Wyobraźmy sobie trzech wybrańców, apostołów, świętych Piotra, Jana i Jakuba, olśnionych nie tylko roztaczającym się widokiem, ale także blaskiem jego twarzy, która promieniała jak słońce. Piotr chciał tam zostać. Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Ta scena umocniła ich do pokonania zgorszenia spowodowanego ukrzyżowaniem. Później święty Piotr, pierwszy papież, trzykrotnie zaparł się Chrystusa, znalazł się na samym dnie swojego życia duchowego, ale nawrócił się dzięki obliczu Jezusa. A Pan obrócił się i spojrzał na Piotra. Wspomniał Piotr na słowo Pana, jak mu powiedział: dziś, nim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. I wyszedłszy na zewnątrz, gorzko zapłakał. Być może Najświętsza Maryja Panna, ucieczka grzesznych, uzyskała za swoim wstawiennictwem przebaczenie dla skruszonego świętego Piotra. Jest prawdopodobne, że Piotr poszedł właśnie do niej, aby wyznać swój grzech ciężki, jako że sakramenty Kościoła i Kościół nie były jeszcze do końca określone, Maryja w pewien sposób reprezentowała w jego oczach Kościół. Dlatego musimy się modlić o nawrócenie każdego papieża, bo nie są oni nieskazitelni. Można się zastanawiać, czy w noc wyparcia się Chrystusa święty Piotr pamiętał jego promieniejące oblicze z góry Tabor? Czy kiedy Pan obrócił się i spojrzał na Piotra, Piotr porównał oblicze męki i oblicze przemienienia? Zanim przyjrzymy się dwóm cudom eucharystycznego oblicza Jezusa, musimy się na chwilę zatrzymać. Z mojej obserwacji wynika, że Kościół przeżywa swoją mękę. Jedną z jej oznak jest rzadkość cudów. Za to dwa opisane poniżej cuda powinny nam pomóc bardziej docenić eucharystyczne oblicze Jezusa.
W tysiąc dwieście sześćdziesiątym siódmym roku kapłan w Douai opuścił hostię podczas udzielania Komunii Świętej. Kiedy podszedł, aby ją podnieść, zaczęła się unosić nad posadzką i wszystkim ukazał się Jezus w ludzkiej postaci. Księża siedzący w stallach i pozostali wierni zbliżyli się, aby obejrzeć to niezwykłe zjawisko. Jedni widzieli piękne niemowlę, inni urodziwego chłopca lub młodzieńca, który dopiero co osiągnął wiek męski. Jeszcze inni mężczyznę w kwiecie wieku lub też z czasu męki. Miejscowy biskup wezwał dziekana i zapytał o wiarygodność ich świadectw. Dziekan zapewnił biskupa o ich prawdziwości, po czym obaj, biskup i dziekan, podeszli do tabernakulum. Kiedy wyjęto Najświętszy Sakrament, wszyscy, prócz biskupa, ujrzeli naszego Pana pięknego w różnym wieku. Biskup, zasmucony tym, że nie miał prawa zobaczyć Najświętszego Oblicza, zbadał swoje sumienie, gdyż obawiał się, że jakiś grzech ciężki przeszkadza mu w otrzymaniu tej łaski. Nie widząc żadnego grzechu ciężkiego, ze łzami prosił naszego Pana, aby mu się ukazał. Gdy jego prośba została spełniona, ujrzał w pełni dojrzałego mężczyznę. Rozradował się szczęśliwy z powodu okazanej mu życzliwości, gdyż ukazał mu się Jezus jako mąż boleści w koronie cierniowej, oszpecony strumieniami krwi, które zakrywały jego oblicze. Jego ekscelencja zanotował: ogarnięty litością na ten smutny widok, wylałem gorzkie łzy nad cierpieniem mojego Odkupiciela. Tak żywy ten obraz był przede mną, iż zdawało mi się, jakby ciernie, którymi ukoronowana była jego głowa, przeszyły moje własne skronie. Ten cud przypomina nam, drogi czytelniku, że kiedy wchodzimy do wnętrza Kościoła katolickiego, gdzie wiecznie płonie lampka, nasz Pan zwraca ku nam swoje eucharystyczne oblicze i spogląda swoimi bolesnymi, zatroskanymi oczami. Nie powinniśmy się smucić, nawet jeśli nigdy nie ujrzeliśmy tak wspaniałego widoku, ponieważ Pan przewidział specjalne błogosławieństwo dla tych, którzy nie widząc uwierzyli w Niego.
Nasz Pan powiedział bowiem świętemu Tomaszowi, wątpiącemu apostołowi: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dalszy ciąg w następnym odcinku.